Siemano, witam oczywiście na kanale Gruby Kupon. Na wstępie jak zawsze gorąca prośba o zostawienie kciuka w górę oraz zasubskrybowanie tego kanału, dzięki czemu cały projekt może się rozwijać. Dzisiaj piąteczek piątunio, więc huknę sobie jackpot na Betclicu. Tym razem po raz kolejny została zaproponowana Ekstraklasa, więc próbuję swojej sił w najlepszej lidze Europy. Oczywiście jackpot można zagrać tylko i wyłącznie na Betclicu, więc jest to doskonała okazja, aby założyć konto. Jeżeli nie masz takiego konta, chciałbyś się założyć, to wystarczy, że wpiszesz podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon i dodatkowo będzie przysługiwał Ci zwrot za pierwszy ewentualnie przegrany zakład. Jeżeli hukniesz sobie taki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych i on nie wejdzie, Betclic zwróci Ci pięć dych na saldo depozytowe, siedem złotych jest oczywiście tutaj podatkiem. Jeżeli kupon okaże się być wygrany, kasa jest Twoja, gratuluję, można wypłacać, nie ma również żadnych obrotów. Standardowo wszystkich zainteresowanych odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tutaj jeszcze warto zaznaczyć, że obie promocje się nie łączą, więc najpierw należałoby wykorzystać promocję po bonusu powitalnego, następnie tutaj bawić się w jackpota. I o co chodzi w tej zabawie? Przede wszystkim trzeba kliknąć dołącz na stronie promocji, oczywiście link będzie znajdował się w opisie filmu. Następnie należy wytypować przedmeczowo jeden ks dwa całą jedenastą kolejkę Ekstraklasy. Oni tam zaczynają grać w sobotę o godzinie dwunastej trzydzieści, więc do dwunastej trzydzieści w sobotę jest czas, aby ten kupon postawić. Minimalna stawka takiego kuponu to dziesięć złotych. Na każdego użytkownika przysługuje pięć takich kuponów. No i resztę, resztę tej informacji znajdziecie, jak i cały regulamin na stronie promocji. Najważniejsza sprawa w bonusie jest dziesięć tysięcy, więc jeżeli jako jedyny trafisz dokładnie wszystkie dziewięć meczów, kasa, cała kasa wlatuje do Ciebie. Jeżeli będzie więcej takich ludzi, no to adekwatnie bonus zostanie podzielony na, na liczbę uczestników, którzy dokładnie wytypują dziewięć meczów. Jest jeszcze oczywiście bonus, bonus pocieszenia. Jeżeli trafi się poprawnie więcej meczów od Futrola, tutaj jego, jego kupon również znajduje się na stronie, która będzie w linku, to wpada bonus dziesięć złotych. Myślę, że jest to bardzo, bardzo fajna promocja. Ja tam oczywiście atakuję, będę atakował co tydzień. No i przechodzimy jeszcze do, do konkursu. Jak zawsze pięć dych do wygrania. Co należy zrobić, aby o nie powalczyć? Zostawić kciuka w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładną ilość bramek, jaka padnie w jedenastej kolejce Ekstraklasy. Tam jest dziewięć meczów, kończymy w poniedziałek. Typujemy do godziny dwunastej trzydzieści jutro, czyli w sobotę. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie i standardowo wygrywa jedna osoba, która jak najszybciej wytypuje poprawną ilość bramek. A teraz zobaczcie mój jackpot. No to lecimy z moim kuponem, oczywiście zawrotne tutaj liczby, kurs cztery tysiące osiemset czterdzieści osiem, z dyszki jest do wygrania czterdzieści siedem tysięcy, ponad czterdzieści siedem, prawie czterdzieści osiem nawet.
Także no bardzo fajne kwoty, ale oczywiście to jest tylko i wyłącznie Ekstraklasa. Lecimy od góry. Pierwsze zdarzenie, Górnik Łęczna z Piastem Gliwice. Jeśli chodzi o Łęczną, to mają oni spore problemy. Trzy ostatnie mecze to trzy porażki. Piast ostatnio wygrał z Wisłą Kraków. Myślę, że tutaj faworytem są goście i będą potrafili sięgnąć po trzy punkty. Drugie zdarzenie, Lechia Gdańsk z Bruk-Betem. Oczywiście Lechia gra na wyjeździe i stawiam tutaj na zwycięstwo Gdańszczan. No są oni wiceliderami, Bruk-Bet dosyć w kratkę gra. Myślę, że tutaj po, tym bardziej po zwycięstwie nad Legią Warszawa Lechia sięgnie po kolejne trzy punkty, chociaż wiadomo, to jest Ekstraklasa, nigdy nic nie wiadomo. Kolejne zdarzenie, Górnik Zabrze z Wisłą Kraków. Idę tutaj w stronę Górnika Zabrze. Wisła Kraków ostatnio gra bardzo słabo, trzy mecze, trzy porażki, nie strzelili ani jednego gola. Myślę, że Górnik tutaj przed własną publicznością musi poszukać tutaj dobrego rezultatu. I w następnym meczu Śląsk Wrocław z Rakowem Częstochowa stawiam na remis. Obie ekipy tutaj grają bardzo, bardzo solidny futbol. O, odpowiednio Raków jest na czwartym miejscu, Śląsk na, na piątym. Myślę, że tutaj gdzieś, gdzieś zakręci się ten mecz w okolicy remisu i ja stawiam tutaj na remis. Następne zdarzenie, co my tutaj mamy? Wisła Płock z Pogonią Szczecin. No tutaj również stawiam na remis. Dlaczego? Wisła Płock ostatnio dwie porażki, wcześniej u siebie potrafili wygrać z Jagiellonią. Pogoń gra dosyć solidnie. Dwa ostatnie mecze to dwa zwycięstwa. Myślę, że tutaj mogą mieć ciężary w delegacji, ponieważ Pogoń potrafi postawić na własnym stadionie ciężkie warunki. Pogoń, przepraszam, Wisła oczywiście. I stawiam tutaj na, na podział punktów. Kolejne zdarzenie, Cracovia z Wartą Poznań. Stawiam tutaj na zwycięstwo Cracovii. Jeśli chodzi o zespół z Krakowa, to potrafią oni punktować. Warta z kolei trzy mecze, trzy porażki i również tutaj nie strzelili żadnej bramki. Myślę, że mogą mieć problemy teraz w delegacji, aby odwrócić ten trend i tutaj stawiam na zwycięstwo Cracovii. Następne zdarzenie, Legia Warszawa z Lechem Poznań. Stawiam tutaj na Lech Poznań. Myślę, że tutaj Legia sfokusuje się na, na kolejnym meczu w Lidze Europy i odpuszczą trochę to spotkanie. Lech, Lech gra w tym, w tym sezonie świetnie i myślę, że tutaj powalczą o trzy punkty i no, co, cały czas będzie to niespodzianka i myślę, że sprawią tutaj niespodziankę. Następne zdarzenie, Stal Mielec z Zagłębiem Lublin. Lubin. Stawiam tutaj na remis. Jeśli chodzi o Zagłębie, to zatrzymali się oni w poprzedniej kolejce na Jagiellonii. Stal potrafi tutaj do, punktować, wygrali z Radomiakiem, zremisowali z Cracovią i myślę, że u siebie tutaj postawiam również twarde warunki. Zagłębie na razie gra bezkompromisowo, także ten remis może się tutaj zdarzyć. I ostatnie zdarzenie na kuponie, Jagiellonia Białystok gra z Radomiakiem i stawiam tutaj na zwycięstwo Jagiellonii. Jagiellonia właśnie po porażce z Wisłą Płock dwa kolejne spotkania wygrali, w tym z Lechem Poznań. No i z Zagłębiem Lubin również ciężki mieli mecz i również wygrali jeden do zera. Radomiak po porażce ze Stalą Mielec dwa remisy. Myślę, że tutaj w delegacji na stadionie w Białymstoku mogą mieć problemy.
I stawiam po prostu na zwycięstwo Jagiellonii. Dzięki i powodzenia. No i dzięki, że ze mną byliście. Na zakończenie jak zawsze do znudzenia będę przypominał, byście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. Jeżeli coś się nie podoba, to po prostu olewajcie, grajcie inaczej, myślcie po swojemu, bo to są tylko i wyłącznie moje subiektywne przemyślenia dotyczące tej najdziwniejszej, najlepszej ligi w Europie. Także trzymam, trzymam oczywiście kciuki za, za wszystkie jackpoty i widzimy się na następnym odcinku już jutro. Siemano!